E, siemanko, witam na kanale w kolejnym materiale. Dzisiaj e, ostatni dzień sezonu e, łowienia na rzekach w Anglii, także e, co? Nie mogłem sobie odmówić i, i, i postanowiłem wybrać się, mimo że e, ostatnie cztery, cztery dni jakoś do tyłu e, dosyć sporo padało, także rzeki są e, w stanie, bym powiedział, mocno e, niekomfortowym do wędkowania. No ale że jest to ostatni dzień, także postanowiłem zaryzykować, spróbować. Jeśli będzie słabo, no to przeniosę się na kanał, tam coś po, poszukamy sandaczy, e, a póki co, póki co, no to co, rzeczka i, i szukamy, szukamy okoni, może jakieś fajne wyskoczą. E, no przy tym stanie i przy tej kondycji rzeki mam do zrobienia tylko trzy miejsca tutaj na rzece. Także jeżeli tutaj nic nie wyjedzie, no to e, no to lecimy na, na sandacza, na kanał i będziemy próbowali połapać jakieś sandacze. Także e, co, trzymajcie kciuki, łapeczki w górę, subskrybujcie kanał, a ja mam nadzieję, że uda się fajnie zakończyć e, sezon. No i co, z mojej strony także to tyle. Lecimy. Pozdro. Spróbujemy połapać e, okonie na gumki od między innymi Fish Chasera. E, nie wiem, czy się uda, bo jak widzicie, woda jest dość wysoka. Mimo że teraz pogoda jest dosyć fajna, ostatnie trzy cztery dni e, ciągle padało, także e, no mogą być dzisiaj mega ciężary połapać. No ale spróbujemy. No jeśli nie uda się na rzece zakończyć sezonu, to ruszymy e, na kanał. No i tam już się nastawimy na sandacze, nie na okonie. Tutaj, tutaj za okoniami polatamy, także zobaczymy, co z tego wyjdzie. Na razie się zbroję. E, no i zaraz będziemy tutaj atakowali wodę. Tutaj takie jest spokojniejsze miejsce jedno. Tam takie spokojniejsze miejsce drugie, gdzie te ryby mogą się, e, że tak powiem, pochować przed tą e, dużą wodą, szybką wodą. I tam jeszcze jedno miejsce u góry. Jeżeli tutaj nic się nie uda, no to tak jak mówiłem, przeniesiemy się na kanał i tam będziemy e, śmigać za i tam będziemy śmigać za, za, za sandaczami, także e, no co, no ja się zbroję. Jak będę gotowy, to będziemy, będziemy łowić. I jest to okoń, bo Opa. A myślałem, że się nie uda nic połapać dzisiaj tutaj. Oj, to fajny okoń. Powiem wam, że bardzo fajny okoń. Eee, na taką, ja bym powiedział, jaskółeczkę od Fish Chasera. Także piękny oksik. Już wam pokazuję. Patrzcie sobie. O. Się wczepił hak, podbierak. Także zaraz wyczepię i wam pokażę rybę. Tak więc e, taki fajny garbusik, grubiutki. Na taką e, jaskółeczkę Perch Chasera. Także co? Rybka ma jakieś dwadzieścia, no około trzydziestu może ma. Wypuszczamy i łowimy dalej. No nie, nie obeszło się bez magicznego pytania, czy rybę wypuszczam, czy ją zabieram. Także e, no niestety ciężko się, e, że tak powiem, pozbyć takich pytań. No ale no nic nie zrobimy. Ludzie są, ludzie są jacy są i trzeba z tym jakoś dalej żyć, nie? Także co? Pierwszy okonek dzisiejszego wypadu i wypuszczamy. Pięknie. Podobnych rozmiarów jak tamten. No ten mniejszy troszeczkę jest. Ale jest drugi oksik. Także ta sama przynęta, tylko na innym zbrojeniu, tym razem na offsetowym haku. No nie, no jest sporo mniejszy. Ten myślę, że ma około dwudziestu. No dwadzieścia powinien mieć, dwadzieścia z plusem. Także teraz e, na haku offsetowym ta sama przynęta. E, tamte haki pozrywałem, dlatego musiałem się przezbroić. Sporo zaczepów. E, powiem wam, że dzieje się sporo. Nie myślałem, że tyle będzie się działo e, przy takich warunkach. No ale no co, no łowimy dalej. Wypuszczamy, wypuszczamy oksa i, i atakujemy dalej.
Także co? Okoń wraca, okoń wraca do wody, do wody, a my idziemy dalej łowić. Dzieje się, dzieje.
I got the snake in me. Venom in there in my veins now. I got the snake in me. Black Mamba in the game now. This ain't about bravery. It's about winning chips. It's that feeling you get when you know exactly what winning is. I got that snake in me. Venom in there in my veins now. I got that snake in me. Black Mamba in the game now. This ain't about bravery. It's about winning chips. It's that feeling you get when you know exactly what winning is. Mamba mentality. I got that high hand, no one challenged me. Jumped out of that hot pan into the fire. I've been through the wire, but nothing can damage me. Nothing can damage me. No one can challenge my rep, but they wanna challenge the best. So I'ma put them to the test. I root for the underdog.
Dopiero co słońce świeciło, a to zaraz będzie deszczem waliło. To jest... Takie rzeczy tylko w Anglii, nie? Ja wiem ile minął, z pół godziny może? I taka zmiana pogody, nie? Z mega fajnej pogody, piętnaście stopni słoneczko, na mega wiatr i, i, i zaraz pewnie chluśnie deszczem. E, no i się rozpadało, także ja spadam do samochodu. E, chwilę przeczekam. Jak się poprawi, to jeszcze uderzę na kanał. Jeśli nie, no to już będę zawijał do domu. E, no co, no. Słabe zakończenie sezonu, ale mimo wszystko udało się dwa oksiki wyciągnąć. E, niestety zapomniałem je zmierzyć, a, a biorę udział w zawodach online, także akurat te dwa by mi się przydały, także o, patrzcie na to. Już cały mokry. Także no angielska pogoda, nie? Najpierw słoneczko, a teraz łupie deszczem i no i dupa, no. Także mam nadzieję, że zaraz przejdzie, bo się lekko jakby tutaj niebo, e, tak powiem, poprawia. Także jeżeli się uda, no to jeszcze wyskoczę na kanał. No jeżeli nie, no to W taki oto sposób zakończę, zakończę sezon. No w sumie sezon rzeczny tak zakończę, bo, bo kanał już do rzek się nie zalicza, także e, no to trzymajcie się, pozdro. E, no niestety przegrałem dzisiaj z pogodą. E, deszcze przegoniły mnie z rzeki. Na kanale nic się nie działo, także no co, sezon kończę dwoma okoniami. E, całkiem fajnymi, e, nie będę ukrywał. Przy tych warunkach, jakie były akuratnie, to były całkiem, całkiem e, fajnych rozmiarów i fajne okonie. No niestety nie udało się lepiej połapać. E, pogoda tym razem wygrała, nie pierwszy raz. Także co, przezbrajamy się. E, cięższy sprzęt odkładamy do, na półki. E, wyciągamy wopki, lekki, lekki sprzęt, lekkie gumki i no i od przyszłego tygodnia atakujemy już e, pstrągi, także co. E, trzymajcie się e, i co, i pozdro. Mam nadzieję, że filmik, mimo że krótki, e, spodoba się, także co, pozdro.